Cześć! Dziś kolejny dzień mojego wyzwania, a tematem jest opowiedz o swojej karierze. Ja od początku zawsze chciałem zostać mechanikiem samochodowym. Tak naprawdę ten plan wykreował się już w podstawówce, a zmienił się w liceum, gdy zrobiliśmy na lekcjach informatyki pierwsze strony internetowe. Mnie bardzo zaciekawiło, jak to działa, że piszę kod, który potem zamienia się w coś, co faktycznie ma jakieś kolory, coś widać, można w coś kliknąć, tu się coś przełącza. Bardzo mnie to zaciekawiło. No i tu się właśnie urodziła moja pasja do programowania. Potem zacząłem studiować informatykę na Politechnice Świętokrzyskiej w Kielcach. Tam zdobyłem tytuł inżyniera. I zaraz po studiach zacząłem pracę w takiej małej firmce. Tam byłem programistą .NETA. No nie do końca ta firma sprostała. Powiedzmy, że nie byliśmy do końca dopasowani do siebie, więc postanowiłem coś zmienić. I drugim krokiem w mojej karierze była przeprowadzka do Wrocławia. Tam dostałem pracę w bardzo, bardzo fajnej firmie robiącej projekty na rynek niemiecki. Miałem okazję tam uczyć się języka niemieckiego. Tak naprawdę pierwsze moje 3 miesiące w tej pracy polegały na tym, że 8 godzin dziennie uczyłem się języka niemieckiego. A potem byłem wdrażany w projekt, aby pracować w takich zespołach polsko-niemieckich. Akurat w naszym przypadku był to polsko-niemiecko-estoński zespół. Tam spędziłem 2 lata, potem przeprowadziłem się do Warszawy. W Warszawie pracowałem w kilku projektach dla takich klientów jak DSV, Volkswagen, BMW, AXA, co tam jeszcze było? Wakacje.pl, Fara. Fara to jest taka norweska firma, która zajmuje się transportem publicznym, pisaniem aplikacji dla transportu publicznego. Bank ING potem był i Raiffeisen Bank. Tak naprawdę w Volkswagenie pracowałem nad 3 projektami, a w Raiffeisenie miałem okazję dotykać aż 4 projektów. Jeśli chodzi o role, którymi tutaj się zajmowałem, to było głównie programowanie backendu, frontendu, ale też miałem okazję pracować na trzeciej linii supportu, która polegała na rozwiązywaniu błędów, które spływały bezpośrednio od klientów, oraz jakby musiałem je też raportować dla managementu z Volkswagena. W czasie tej mojej kariery tutaj w Warszawie miałem też okazję pracować jako Jako Scrum Master. To tyle w sumie na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam jutro. Cześć.